Spójrzcie, oto mój pierwszy rysunek. Mamy na nim stół oraz butelki wody. I teraz te buteleczki będziemy kłaść na stole, tutaj w tym miejscu. Pamiętajcie o tym, aby je rozłożyć w miarę daleko od siebie. No i mamy graczy do grania, którzy trzymają swoje rakietki. Dajmy mu uśmiech. No i co? <laughs> Zaczynamy. Podchodzimy jeden za drugim. Możecie wypunktować na przykład za dwa punkty, za trzy punkty, w zależności gdzie uderzycie. I gracz ma na przykład cztery szanse albo pięć szans. Możecie zrobić tak, że musi zaserwować, aby piłka prawidłowo odbiła się od jego części i trafiła w, w stół tutaj albo od tej części i trafiła w tą butelkę. Otrzymuje jeden punkt, trzy punkty lub pięć, jeżeli macie więcej butelek. No i co? Rozrysowujecie tabelkę. Gracz numer jeden, gracz numer dwa i robicie małe zawody. I wykorzystując butelki można stworzyć też taką grę, gdzie dana butelka jest na stole, na przykład po dwie butelki i zawodnicy sobie grają. Tutaj mamy rakietki. Rozpoczyna serwisem, stara się tak trafić, aby trafić butelkę. Jeżeli nie trafi, kolejny osoba próbuje trafić butelkę. Jeżeli trafi, zdobywa dwa punkty. A jeżeli nie, no to jeżeli gracz, który właśnie tutaj z tej strony odbija, odbije znów na drugą stronę, gra jest toczona dalej. A jeżeli nie odbije, no to pierwszy gracz uzyskuje jeden punkt. Możecie zrobić sobie taką różną formę gry. I zabawa numer trzy. Tym razem nie będę tłumaczył biegańca. Jeżeli wiecie, jak wygląda, to super, a jeżeli nie, to <laughs> zobaczycie teraz, bo to jest bieganiec, ale z dodatkowym zadaniem. I przykładem na przykład będzie tu strona, czyli mamy gracza, który rozpoczyna grę. Z tej strony serwuje piłeczkę w tamtą stronę do tego gracza i przebiegając na koniec tej kolejki musi wykonać zadanie. Może na przykład leżeć w środku kubeczka piłeczka, musi ją przenieść z tej strony na tą. No i jeżeli drugi gracz tutaj widzicie będzie sobie grał, może ładniej napiszę drugi, to tak samo po odbiciu piłeczki przekłada z właściwie z drugiej strony na pierwszą. Pamiętajcie o tym, że można wykonać zadanie też z drugiej strony. Na przykład w trakcie przebiegnięcia no, trzeba na przykład przejść pod jakąś, może pod, może pod jakąś poprzeczką, albo zrobić przysiad, albo na przykład prze, do, ym, zrobić przysiad w hula hop. Takie różne mm, zadania powymyślajcie, żeby dzieci po prostu fajnie się bawiły. I zabawa numer cztery, też lubiana przez dzieci, z tym, że tutaj potrzebujemy osobę albo stałą, albo Was, którzy gracie, ustawiamy tutaj, rysujemy jakieś pudełeczka stare lub jakieś przedmioty i zawodnik tutaj stojący serwuje, a po kolei stojący gracze próbują rozwalić tą budowlę, zbijając mocno, uderzając piłeczką, czyli piłeczka tu dolatuje, uderzamy piłeczką, tak żeby je wszystkie rozwalić, żeby po prostu się przewróciły. No, ta zabawa w celność jest dość lubiana i dzieci <laughs> będą lubiały się w nią bawić. Oczywiście te wszystkie zabawy, które mówię, nie zajmą Ci dużo czasu, ale zawsze postaraj się właśnie przygotować mm, kilka takich opcji, aby też mogły dzieci coś wybrać. I teraz przechodzimy do takich pomysłów na grę, czyli mamy dwie osoby, które chcą ze sobą grać. Mamy tu jedną z rakietką, tu mamy drugą. I na stole na przykład mówimy im, że ich zadaniem jest granie tylko po tych przekątnych, co tu są. Czyli hop, tu serwują i tu musi odbić. Jeżeli piłka zostanie uderzona tu lub tu, wtedy jest strata punktów. I uwaga, tak samo możemy zrobić, że możemy narysować kredą jakieś strefy. No powiedzmy podzielić jeszcze na mniej, albo na przykład narysować kółeczka takie duże. No i zadaniem dzieci będzie grać właśnie w tych kółeczkach, to już jeżeli sobie lepiej radzą. Czyli taka gra też celnościowa, a punkty liczymy jak w normalnym meczu. No i gra numer sześć, gdy mamy więcej osób i więcej rakietek, możemy wypróbować grę zamiast w debla, na przykład w taką większą grę drużynową. I na przykład wtedy, zobaczcie, żeby dzieci się nie mieszało, to osoba, która odbije w tej chwili, na przykład z tej strony jest serwis, ta osoba, która odbije już do następnej osoby, biegnie szybciutko i tu na przykład stawiamy jakiś parawan albo krzesełka, tak żeby tu się nikt nie wywrócił i ta osoba biegnie tutaj i ustawia się w kolejce do odbicia. I ta podobnie biegnie z tyłu tam za, za ten parawan, który tam jest i ustawia się do odbicia. I w ten sposób może troszkę więcej osób grać. Kolejna gra będzie bardzo podobna do tej co poprzednią, ale spójrzcie, tu już będzie trudniej i dlatego bardziej skoncentruję się na wytłumaczeniu. Jeżeli mamy na przykład trzech zawodników, trzech na trzech grają. Jakiś zawodnik nie odbije piłki, to odpada z gry.
Odchodzi tutaj. Jeżeli zawodnik z tej strony później grają, czyli tu jest dwóch, tu jest trzech, grają. Z tej strony odpada, nie odbije, była jego kolej, też odchodzi. Czyli już tu mamy po jednym zawodniku. I teraz na przykład ta drużyna zagra, zaserwuje, zagra tak, że tutaj odpadnie jeden zawodnik, czyli tu dokładnie będzie już dwóch czekało i jeden gra, a tu dwóch zostaje. I teraz między grają dwóch na jednego i w tym momencie trzeci zawodnik też odpada, czyli tu mamy trzech odpadniętych, a tu jest dwa, to ta drużyna zdobywa dwa punkty, czyli jest dwa, zero. A więc jakie mogą być wyniki w tej grze? No może być wynik po jednym punkcie, czyli na przykład drużyna, jeżeli grają jeden na jeden w końcówce, zdobywa jeden punkt. Może zdobyć dwa punkty, jeżeli jest tutaj dwóch zostało, albo może zdobyć trzy punkty, jeżeli zostało trzech. No i wymyślamy sobie grę, w jaką, do ilu punktów chcemy grać. Czyli za nami siedem jakby przykładów różnych gier. No i czas na takie tory przeszkód, które bardzo łatwo będzie nam się budować różne zabawy. A więc pierwszą zabawą, no to chyba już powinniście wiedzieć, piłeczka leży na rakietce i robimy na przykład slalom. No tutaj narysuję pachołki, ale możemy na przykład między krzesłami, ponieważ jak zwykle to bywa, stół stołowy, a chociaż są też stoły do tenisa stołowego na dworze. Tu na końcu na przykład może zrobić przysiad, trzymając piłeczkę cały czas na tym. To samo może być, jeżeli piłeczkę odbija do góry, tak? Czyli cały czas odbija piłeczkę do góry, tak samo robi slalom. No to była zabawa ósma. Zabawa dziewiąta może być na przykład tor przeszkód taki crossowy, tak? Czyli na przykład każemy odbijać piłeczkę i mamy piękne drzewka, mamy krzaczki i biegnie na przykład dookoła drzewa. Przy krzaczku na przykład biegnie od drugiej strony, robi przysiad, no jakaś tam trasa do pokonania. No i ważne jest, kto pierwszy, albo na przykład kto najlepiej zrobi. No tutaj rywalizacja jest mniej ważna, jak dobra zabawa. I na koniec dziesiąta zabawa. Tutaj tym razem to już takie trick shots, można powiedzieć. Czyli mamy zawodnika, który będzie chciał celować i na przykład weźmiemy z kuchni garnuszki. No troszkę wody do niej dajemy, żeby nie chlapały. Kładziemy je na stole i na przykład trzeba z jakiejś tam odległości, tutaj na przykład stoi krzesło, Uderzyć piłką tak, żeby wpadła do garnuszka. Ok, i na koniec mam dla Was i zabawę jedenastą integracyjną. Spójrzcie. Ustawiamy naszych podopiecznych w kole, mamy rakietkę. No i teraz albo piłeczka leży na rakietce i przekazujemy z rąk do rąk, piłka z rakietką idzie po kole, albo na przykład odbij, wszyscy mają po jednej rakietce, też tak można zrobić. Jeżeli mamy więcej rakietek, każdy ma po jednej rakietce i odbijamy piłkę w ten sposób. A więc piłka, żeby trafiała z jednej rakietki do drugiej. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Tenis stołowy na wesoło. Mam nadzieję, że te propozycje zabaw Ci się spodobały. A dla tych, którzy nie lubią <laughs> oglądać, wolą szybciutko przeczytać, to szykuję taki wpis na blogu, więc te zabawy wszystkie będą opisane. Pewnie troszkę czasu mnie to zajmie, ale patrz też co jakiś czas na bloga, bo tam dodaję różne materiały. A cykl ten i zabawy były w ramach wakacyjnego poradnika wychowawcy, a więc widzicie, możecie je wykorzystać na kolonii. Macie stół, pada deszcz, można zrobić prawdziwe zawody i tych zabaw jeszcze naprawdę myślę, że sami się zorientujecie, będzie więcej, ponieważ one, dzieci same coś mogą powymyślać w trakcie konkretnych działań. Dzięki serdeczne za dziś i zapraszam na bloga Animator z Pasją oraz na Facebooka, Instagrama i widzimy się wkrótce. I nie zapominaj, podcast Animator z Pasją też już jest. Za nami dwa odcinki i w tym tygodniu będzie kolejny. Cześć!